A, jak miło jest na plaży. Ale dobra. Trzeba było coś chyba sprawdzić, jak tam z pozostałymi. Poza tym, siema widzowie, jestem Bumblebee Z B siedem i nie wiem, kto jest na chacie. Większość jest zajęta czymś innym, a poza naszą wyspą. Więc nie wiem, kto jest na chacie. Ale dobra, możemy to szybko sprawdzić. E... Oho, ktoś chyba kawę robi, czyli ktoś jest. Siema Gonzo!
Cześć.
O, kawkę se zrobiłeś.
Ding dong, ding dong.
Co za debil.
Otwarte jest.
A no tak, e, siema, siema, kupę lat, e, trochę, trochę mnie nie było, e, przepraszam was za matkę, za wszystko
Siema, pożeracz.
Dlaczego zniknąłeś jak stary po pi- jak po mleko?
co... Co? Co?
Dlaczego zniknąłeś jak stary, jak po... Dlaczego zniknąłeś jak stary po, jak po mleko?
E, musiałem się przecież zająć przecież tymi stworami.
Nie, nie, nie. Gonzo, przecież on jest demonem. To prędzej, to prędzej jak dorosły demon po nowy nóż.
Ano.
E, akurat, e, zaj...
To określenie na mi.
akurat się zająłem matką, e, akurat matka nie będzie tu przychodzić. E, co zmianka z ojcem. Ojciec nadal nie chce wyjść.
Aha, okej.
Ojciec nadal jest...
Mówi się trudno, jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie.
Mów pożeracz.
No, pożeracz, no myli mi się, no. Pożeracz ogólnie, Milso się mnie ostatnio pytał.
No. No.
Bo ostatnio...
Masz dziewczynę?
<laughs> No, Milso się mnie pytał, czy ty, pożeracz, masz dziewczynę, bo obejrzał nasz odcinek, gdzie poznajemy wszystkie twoje zwierzątka. I tam wspominałeś przecież o rodzince.
E, odpowiedź jest... E, odpowiedź jest taka, że e, nie mam dziewczyny, ale mam żonę.
A ja mam kawę.
A ja mam nic.
E, akurat możliwe, że to on niedługo nas odwiedzi i poka- za- przedstawię się, przedstawię was z nią. E, jakby coś to nie jest potwór, to jest zwykły człowiek akurat. E, jesteśmy chyba tak od...
To za magia. Człowiek z demonem.
Odezwał się człowiek, który widzi praktycznie codziennie w naszej chacie demony.
A ty...
Nie.
Em, powiem szczerze, że jestem tak z nią... Ile ona ma lat? A, niedawno skończyła dwadzieścia jeden. E, tak z pięć lat.
Chwila, skoro ona ma dwadzieścia jeden, to ile ty masz?
Czekaj. A kiedy narodził się...
Albo dobra, może lepiej nie mów, bo jeszcze YouTube się przyczepi.
E, a... Nie, nie, a kiedy zmarł... A kiedy... A kiedy, a kiedy przestał istnieć e, Imperium Rzymskie?
P- pedofil!
Dlatego mówiłem, żebyś nie mówił.
Nie! Ale, ale to nie, ale powiem szczerze, poz, e, nie będę mówił, jak się poznaliśmy, e, bo tak naprawdę pobra, e, tak naprawdę się poznaliśmy, e, poznaliśmy się, kiedy ona miała w rzeczywistości tak gdzieś, czekaj, dwadzieścia jeden, em, raz, tak siedemnaście lat się po, miała wtedy.
Matka się, matka, matwa się, matwa.
Co?
W rzeczywistości e, tak naprawdę jest akurat, by, e, oświadczyłem się, kiedy ona miała osiemnaście, czyli była pełnoletnia już, a pobraliśmy, kiedy miała już dwadzieścia. Czyli rok jesteśmy zaręczeni.
Rok za roczek. Tak to.
No.
Dobra, mi się już wszystkie informacje pomiesza. Dajcie mi chwilę. Raz, dwa, trzy. Już.
A, a tak przy okazji, e, Pimpek...
Tak zwany reset mózgów.
E, tak przy okazji, e, Pimpka nie będzie przez jakiś czas, bo przechodzi wylinkę. E, i dopiero teraz wykopał swoją dziurę i będzie o wiele większy.
Jupi!
Będzie o wiele większy.
O nie.
E, tak myślę, zmierzyłem.
Że co większy?
No, ale nie będzie tak, ale... Ale spokojnie, to chyba tak za sześć miesięcy on się pojawi.
Gonzo?
Które mamy dziś?
A to i tak się pojawi.
Gonzo, musimy zapamiętać. Kupić od Mandalorianina lub od Wakandy najmocniejszy metal, jaki istnieje i opancerzyć cały dom. Bo inaczej znów
Dobry pomysł.
Em, cze...
nam się chata rozwali.
Em, czekaj, czekaj, które mamy dzisiaj?
Albo za sześć miesięcy zmieni.
Czekaj, które mamy dzisiaj? Które mamy dzisiaj?
Eee, zero cztery.
Dzisiaj jest czwartego marca.
czwartego marca.
No.
sto cztery dni Dzień Kobiet! O kurwa!
Ej, ty na... On na poważnie. O kurde. Dobrze, że ja nie mam żadnej kobiety.
Ja pier...
Uff.
Ja mam i to...
No to powiem tak szczerze, masz przesrane.
Co robić, co robić?
I ty pożeracz też.
Ja piernicz.
<laughs>
Przecież ona mnie zabije, kiedy jej nie da prezentu.
A to... s-
Myślicie, że łatwo, łatwo z nią jest?
Ej, kurczę, przecież Mili mieszka u nas w chacie.
Baba to baba!
Przecież Milson u nas w chacie mieszka, to i tak mamy przesrane, no bo jak czegoś nie przygotujemy, to on nas zadźga.
Hmm?
Chyba że wywalimy wszystkie mie- jego noże.
Prędzej.
Wszystkie noże wywalimy.
To mi i tak jak coś postawimy, to od razu zeżrę.
E, akurat,
Darmozjad.
em, akurat mierzył... E, e, czekaj, on, on zaczął kopać w gdzieś około w styczniu, czyli trzy miesiące, czyli dwa miesiące kopał, teraz, teraz tam się zatkał i nie wychodził. Nie sprawdzałem jeszcze wysokości, ale dopiero zaczął tworzyć maź, która...
Chyba głębokości.
Nie, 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 na głębokości to, na głębokości był... O tak, tak, na, nie, byliśmy, e, wszystkie tytany gdzieś pochodzą, są na głębokościach gdzieś tak około prawie dwadzieścia kilometrów pod ziemią.
Licz.
I czekaj, e, by, był i jego wysokość i głębokość to tak z dwadzieścia, trzydzieści pięć i prawie czterdzieści. A tak obliczając,
Wiesz, mówiąc, matma się, matma się kłania.
a tak, a tak, a tak teraz sobie przypomnę, ile on ma tam, bo mam zapisane.
Właśnie.
Czekaj, ile on tam ma. Eee, pięć i czterdzieści pięć centymetrów, e, metra, pięć metrów prawie.
O rany.
Prawie, mm, czyli możliwe, że urośnie trzydzieści pięć,
Wiesz, wiadomo, żeby rzucić tam hipaja, zapisać.
Gonzo, wiem jak możemy się uratować przed gniewem Milsona.
czyli trzydzieści.
Damy mu spróbować ukatrupić młodego.
Dobry pomysł.
A tak przy
No.
A jak nie będzie, to
okazji, e,
Milsona mamy załatwionego.
wskoczymy do dziury, będzie najlepiej.
Co?
Jak nie zadziała, pójdziemy do dziury.
Jak nie zadziała, to spialamy.
Dobry pomysł.
Ej, a no właśnie, bo skoro straszny ma żonę...
hmm. Pożeracz.
No,
To drugie twoje imię.
no w sumie każdy wie, że jesteś straszny.
Wiem.
A można uznać za to, że to, to twoje drugie imię.
Właśnie.
Można tak określić. Ehm, no tak, można tak powiedzieć.
Ej, teraz to zauważy, że pod twoim lewym okiem to widać takiego jakby siniaka.
Ehm,
Poka.
Pierdzieli, że na serio to wygląda, jakbyś miał limo.
No naprawdę,
Poka lewe oko.
Czy...
sam zobacz.
Czy... Czekaj.
Na serio wygląda, jakby miał limo.
No a nie mówiłem?
Krzemień?
A nie, już wiem, co to jest.
Ej, po co w chacie szczotka do włosów, skoro Milso nawet i tak nie dba o swoje włosy?
A nie, już wiem, co to jest.
A ty, Friza, się łysi.
Em...
Nipa jest komputerem. Katnapem to nie wiem.
Catnap to akurat ma sporo włosów na całym ciele, ale wtedy szczotka byłaby chyba cała fioletowa.
Ja by rozwaliła się.
Hmm.
Po dniu.
No.
Na pewno ja nie korzystałem.
Jedyne osoby w naszej ekipie, które mają włosy, to jesteś ty, Chromosomek, Catnap i Milso.
Bo jesteś łysy?
No i je,
Stary?
Patrz na mnie.
i jeszcze Moxa, ale Moxa to wkrótce... Na Moxa mam plany razem z młodym, żeby go ukatrupić.
Max jest niewidzialny, go tu nie ma.
Em, akurat dostałem cy- akurat e, dostałem
Bo młody się już o to zadbał.
e, dostałem cyk od e, Debila, czyli Blitza, że robią teraz jakąś misję z Mili i z Moxem.
Że kto robi misję z Moxem?
Stary, nie wiem. I z no, Blitz.
E, bo zabić.
No przecież, no pamiętasz, że robią zlecenia dla demonów.
A no tak, w sumie. Może Milso też jest z nimi.
To na pewno.
Mm. No dobra, omówiliśmy to, co najważniejsze.
E, chłopaki, ogólnie Psycho się zbliża do naszej wyspy.
Nie dołączy.
Dołączy. Wysłałem mu wiadomość.
Oddawaj kotka!
Ej, mój kotek!
Nigdy!
E, pożeracz? Lepiej pójdź tam na molo, żeby wytłumaczyć szybko Psycho, co się tu dzieje.
Mhm.
Bo on tu dołącza.
Dobra.
Mój kotek.
Co jest grane?
E, ty wiesz, że jak Milsona tu przyprowadzi, potem jak wyprowadził się na jakiś czas do piekła, to on powiedział, że sobie weźmie tego bułkokotka i nikomu nie odda?
Kradniemy mu to.
No chyba, że tak. Ale wtedy będziemy musieli szybko uciekać.
Proszę.
Oho, psycho idzie.
Deg w własnej osobie idzie.
Ja
E, mamy gościa.
No widać, że mamy gościa.
I to jeszcze na P C!
Witamy cię, psycho, w chacie naszej ekipy.
razy.
Jakby to
Król Skeleton.
Nawet raz.
ująć?
Nawet raz by... Jak dla fanów.
A no tak, on jest na pececie. Coś się przerywa.
Na...
Mikrofon z mikrofalówki.
Tu masz mikrofon z mikrofalówki walony. Śmiech. Ojciec się mm, miętówkami musiał karmić, dlatego że kurna zębów nie myjesz.
<laughs> Co jest?
To!
Agresor.
Ty jesteś agresor, idę sobie kawkę zrobić. O, Maxwell!
<laughs> No nie rzucaj naszym kotem. Ej, tak głównie to kto adoptował z naszej ekipy tego kota?
A co mi...
Gdzie ten
Chyba strasznie, jest fanatykiem.
No ty weź nie rzucaj tym kotem, psycho!
Zostaw Maxwella!
Jestem kociarą. To bardzo perfekcyjnie.
Kociarzem! To ty baba!
Kociarza, a nie kociarą!
Czekaj się.
Ja nie mogę.
Tak się mówi, mordo.
Ktoś go zna?
A my możemy wyjść na zewnątrz?
O co wam chodzi?
Idę na dach.
<laughs> Jak się robiło to?
Idzie z nim?
Ta.
No ja muszę załatwić pewne sprawy.
Co młody ogląda? O, dalej, no. Kurde. No, dobra.
Jak czy... O!
No jelo.
Eee, nie! Pomocy! Jestem inwalidą!
Friza tu dołącza.
Ta, ta, ta.
Hej.
Eee,
Jestem inwalidą, jak chodzi o...
Tam miałby
Dek.
Friza poprosił z
gorszy pomysł.
Zawracam.
alkoholem?
Ej, kto teraz pójdzie go uprzedzić, że nagrywamy odcinek?
Ja idę, pożerasz przyjść pójdzie.
Mamy chodź tam.
No.
Bo się coś mówi.
Woo! No.
To był trochę głupi. Podłączył? Mój tak trochę.
Eee, maciupkę.
Maciu.
Ej, no nie chcę być niemiły, no.
To się gapisz!
Aha, bo się gapi.
Dobra, <laughs> ja ogólnie nie widziałem go, bo mi drzewa zasłaniało.
Chodzimy na dół.
Eee, Psycho, w ogóle chcesz coś powiedzieć widzom? Psycho? Psycho ma chyba A F K.
A Z W.
O, wrócił!
Siemandero.
Cześć Friza!
Siema Friza.
Wróciłem z roboty.
Cześć Friza.
Okej. A Friza radzę ci kupić alko. Bo Milso jak tu ostatnio był, to ci wszystko wychlał.
Co? Nie gadaj, że...
No ale to prawda.
Darmo zjadwalony.
Uff, są bezpieczne. Gdzie tam nie tykałem?
Proszę, jakby tu moja żona by tu była i to zobaczyła, to by, by normalnie zrobiłaby tu e, powtórkę potopu szwedzkiego.
Nikt nie tykał, nadal siedzą gdzie trzeba.
Ta, bo kazał mi postawić butelki.
Może jeszcze chcesz wiedzy nam?
Tak jak były.
Nawet o tym nie wspomina, bo ja miałem nic nie wiem.
Gdzie tam pełne były. A poza tym, co tu się odwala?
Ej, ej, halo, przyjmijcie moje, błagam, zaproszenie, muszę sprawdzić. Chcę zrobić time paradox. I chcę być dwom, na dwóch przedmiotach naraz na wierczacie. Zrobię time paradox.
Ej, Friza, w ogóle wiesz, że, że, że pożeracz ma żonę?
Forma. No.
Congratulations.
Halo.
Jesteśmy razem od roku. E, ale znamy się pięć lat.
Super.
Proszę, chodź tu.
Pomocy.
No.
No, Bumblebee, wysyłam ci prośbę o zaproszenie.
Teraz kurwa piankę.
No.
Kurwa wstyd.
Wiesz? Chcę dołączyć.
Czekaj, czekaj.
A,
I to walą do piankę.
dobra.
Dobra.
Ja. Okej, teraz obsługuję dwa. Sprawdzimy, czy to wypali, okej?
Co by tu wymyślić dla mojej żony?
Sprawdzimy.
Hmm.
<laughs> Time paradox.
Jaki prezencik?
Oj, umysł!
Co?
Ogólnie...
Bo jesteś debilem.
Ogólnie pożeracz...
Udało się. Wódka cytrynówka.
Chłopie, jestem demonem, nie rozumiem, co baby lubią. I to ludzie.
Z miętą.
Gościu, nie tylko ty musisz sprawić coś swojej
Kupi kotka.
Dobrze, do, dobrze weszło mi w głowę.
żonie, bo Gonzo musi sprawić coś swojej dziewczynie. Więc obaj macie przesrane.
Odpal się.
Jak mówisz, że mam kupić jej kotka, jak mamy ponad kilkadziesiąt tysięcy y,
Stworów, które mogą zjeść
Kociarze.
zwierząt i to nie takich zwykłych.
tego kotka?
Co?
Ja, skoro masz kilkadziesiąt stworów, które mogą zjeść tego kotka?
Nie. One nie lubią, one nie lubią puszystych.
Somebody why story no then going. Wróciłem. Nie pytajcie się, co stało się z tym.
Magia.
On poszedł do, do piwnicy mojej. To jest mój klon.
Okej, psycha, powiesz, co coś widzą?
Kto mu wierzy?
Mordo, jak, to jakie to jest możliwe, że przed chwilą był, stałem tu, teraz jestem tam, teraz tu jestem?
Respawn.
Nie wiem, jesteś martwy.
A przy...
Dostałem, dostałem
Nie.
To też możliwe.
cynka od jednego z...
To dlaczego teraz mogę robić tak?
Dostałem cynka od jednego z...
Chwila, chwila.
Bo poszłeś na wiary?
Skoro on jest kimś, kto zdechnął, jest teraz żywym szkieletem, to znaczy, że on się wziął z piekła, czy z nie?
Nie.
Bo, e, pożeracz, ty go już kiedyś widziałeś w
E,
Pod ziemi.
piekle?
Welcome to the underground.
e, nie, nie widziałem nigdy.
Czyli z piekło, bo piekło jest pod ziemią.
A, ale możliwe, ale dostałem kiedyś, kiedy byliście...
Jakbyś słuchał całej gry Undertale, to byś wiedział, że po pierwsze jestem, że po pierwsze
Słuchałem, tylko słuchałem.
E, chodź ze mną na chwilę.
jestem z podziemi i tam są potwory, ale nie jestem z piekieł.
No.
Jestem szkieletem.
Do pokoju Gonzo?
Mam ci przypomnieć Horror Tale?
To ja idę.
Nie, nie, no chodź, chodź, tak, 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 chwilę.
Tak.
E, po pierwsze pytanie było takie, e, nie znam go, ale dostałem e, wcześniej styk od jednego z moich stworów, nie tytanów, jednego z potomków tytanów spokrewnionego, e, że, jak, że, że
Nie potrzebuję studia. Gonzo, Gonzo, idę gotować. Idę gotować. Spróbuję zrobić
Żegnaj
jakiś, że
spaghetti.
domu.
za, zatruł pewnego żołnierza i,
Dobra. Spróbuję zrobić spaghetti papyrusa, okej?
i trochę się deformował.
Dobra, schodź tam na dół.
I możliwe, że to on.
Chłopaki!
Aha.
Udało się, tak. Wódka,
Chłopaki, gdzie jesteście?
A jak mówił, że mówił z podziemi,
jest.
Co się dzieje?
podejrzewam, że został, że jego
Psycho, kurwa, zobacz.
Gonzo gdzie?
środki były...
Ej, gdzie jest Gonzo?
Okay?
Tutaj.
Daj mu.
Chłopaki, przegnajcie kuchnię, przekręci dom.
Cytrynówka, wódka. Spróbuj.
Psycho gotuje.
O nie!
Tak mało?
Umiem gotować, zobaczycie!
Wypiłeś?
Mordo, muszę mieć miejsce na moje...
Patrz, jak ja piję.
O Jezu.
Co on gotuje?
O...
Spaghetti.
Spaghetti papyrusa.
Kogo?
Okej.
Daj domu. I jest nasz.
Może dom przeżyje. Może, może, może wam pomoże.
Może za morze!
Chwila, że co przeżyje?
Powiem wam jedno.
Że co może przeżyje?
Bałtyckie.
Może, może wam pomoże, ale nie chcę wam nic mówić.
Co?
Nie wiadomo.
Czy on powiedział,
E, e,
Nie wiadomo, czy przeżyje dom.
może dom przeżyje?
On
e, jakby coś...
Chyba
powiedział tak.
E, o kurde, zapomniałem o
zgaduję,
Ewakuacja,
jednej rzeczy.
że to będzie chciał wysadzić.
ewakuacja, szybko na plażę!
E, z... Czekaj. Nie, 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 gdzie tam?
Latte.
Okej, nie mieliśmy iść. Hej, lepiej iść, bo psychu jak gotuje, pamiętasz jak spalił dom? Więc mówiąc, więc mówiąc, schodzę.
Guys, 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 ekipa, ekipa, słuchajcie. Zapomniałem, e, zapom przypomniała mi się jedna rzecz. E, zas, e, kiedy Pipka nie będzie, e, będzie Fufu. I chyba właśnie tam płynie.
Co?
Pieprzysz!
Co?
Jeśli znów nam coś zdemoluje chatę.
Czekaj. O, widzę go.
To twoja wina.
Wystarczy, że już...
Gdzie on poszedł?
Mam pomysł. Pójdźmy na drugą stronę domu Mo, że zanim to coś tu przyjdzie i nas pewnie zdepta.
E, słuchajcie, e, słuchajcie, ja jestem, jest, jestem, gada do waszych umysłów i jak gada do twojego systemu, jakby coś, Fufu jest grzecznym, ale czasami mi się nie słucha, lepiej, lepiej uważaj, e, dobry pomysł iść na drugą drogę stronę domu, e, jakby coś, e, przekażcie temu szkieletowi, żeby Żeby go nie atakował, bo Fufu jest drażliwym i kazałem mu pójść tam, po, tam gdzie Pipek przesiadywał i
Tak.
Mi się zdaje, czy tam już...
on wie gdzie iść.
Nie wiem, chyba już czekam siadła, bo to też tak.
Więc, więc jak na razie mnie nie będzie, bo z, z, muszę załatwić pewną sprawę i za chwilę będę.
Czekaj, to sprawdzę, co tam robię.
Okej. Gonzo, ogólnie mamy problem. Bo przyszło mi powiadomienie, że coś w kuchni się fajczy.
Nie!
Ej.
Ej! Gonzo! Y.
Co tam? Tam coś płynie, mnie to nie obchodzi. Ej, bo się wywaliłem na, na kawie i tak jakby coś mi pęknęło. Coś mi widać? Widać coś? Nie.
Tak, pękniętą czaszkę.
Eee... Ty, co jest?
Ano? <gasps> Ukatrupić!
O, o. O nie.
Co za debil!
Dobra, może najlepiej skończmy ten odcinek, zanim znów nam wysadzi dom.
To nie przypadkiem. Ta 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 ta.
Dobra widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku i siema!
Bo się odpali, bo...